Dziś znów z kawałkiem mojej twarzy, której nie widać specjalnie. Nie wiem, ile minęło od ostatniego razu, ale dziś będziemy sprawdzać, ile zajmie mi napisanie tego, co poprzednio. To też lecimy. Abra, kadabra, to czary i magia. Sekretem jest przepis na gumisiowy sok. Teraz muszę zerknąć, co było dalej. Aha, coś, ups, no to na samej linijce miało być. Coś tam hokus. Gdzieś Marokus. Chyba dostarcza złych pokus, lecz misie zwyciężą. Dla wroga to szok. Jakoś tak. Mniejsza większość. Zobacz sam, jak gumisie co robią? Jak gumisie skaczą tam i siam, bo gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś. Okej, jeszcze tylko. Tak, zauważyłam, że moim głównym problemem, głównym problemem jest to, że wpisuję S zamiast spacji. Abracadabra to czary magia, sekretem jest przepis na gumisiowy sok, coś tam, o właśnie tutaj to widać, coś tam hokus, gdzieś Marokus chyba dostarcza złych pokus, jest trzecia bodajże, lecz misie zwyciężą, dla wroga to czwarta szok. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam, bo gumisie cały świat już zna, gumiś to fajny miś. No trochę inaczej, ale generalnie tak samo i mam wrażenie, że jest lepiej. Zobaczymy za kolejny jakiś czas, bo dziś jest co? Poniedziałek. No to zobaczymy w piątek i <clears throat> powinno być już okej. Bye bye, ciao.